Cześć, witam w kolejnej odsłonie naszego wideobloga. W dniu dzisiejszym opowiem Wam o laptopie Dell Precision trzydzieści pięć dziesięć. Dell Precision trzydzieści pięć dziesięć to zaprojektowany dla użytkowników biznesowych, projektantów trzy D oraz wymagających graczy piętnastocalowy notebook, który oferuje niezwykle wysoki komfort pracy. Pomimo zauważalnie smukłej obudowy, która zamyka laptopa w poręczną i elegancką formę, wyróżnia się on dostępnymi wersjami o całkiem sporej wydajności, typowej dla większego i cięższego sprzętu. Już sama obudowa wyróżnia Della Precision trzydzieści pięć dziesięć na tle konkurencji. Cechuje ją przemyślane połączenie elementów wykonanych z wysokiej jakości materiałów. Dzięki temu rozwiązaniu jej solidność nie budzi żadnych zastrzeżeń, a sam notebook waży dwa przecinek trzydzieści pięć kilograma. Wyspowa klawiatura przyciąga wzrok dużymi, wyprofilowanymi płytkami. Zachowanie odpowiednich odstępów między klawiszami zredukuje liczbę literówek. Przyjemny skok oraz dobrze dobrany układ zapewniają wysoki komfort pisania. Model Dell Precision trzydzieści pięć dziesięć posiada również podświetlenie klawiatury typu L E D, ułatwiające pisanie w słabych warunkach oświetleniowych. Nie zabrakło także dodatkowego urządzenia wskazującego w postaci trackpointa. O potrzebną do pracy wydajność zadba procesor Intel Core i pięć sześćdziesiąt cztery czterdzieści H Q, osiem gigabajtów pamięci RAM D D R cztery oraz system dyskowy S S D ze złączem M dwa o pojemności dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Układ graficzny to dedykowana karta A M D Radeon R dziewięć M trzysta sześćdziesiąt dwa gigabajty D D R pięć, przeznaczona jest dla użytkowników pracujących z grafiką trzy D i graczy. Model został wyposażony w wysokiej jakości matowy ekran o rozdzielczości Full H D I P S, dzięki czemu pod każdym kątem obraz jest tak samo ostry, a kolory jak żywe. Dell Precision trzydzieści pięć dziesięć to notebook służbowy na lata. Biznesowa funkcjonalność oraz poręczny rozmiar czynią z niego odpowiedniego notebooka zarówno do pracy w biurze, jak i w drodze. W Computer Alliance otrzymujesz najwyższą jakość w najlepszej cenie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj łapkę w górę i subskrybuj.